No ale ten pszczelarz zaczął opowiadać różne ciekawe rzeczy, typu e, pszczoły widzą położenie słońca, mimo tego, że na przykład mamy pochmurny dzień. I wiedzą na przykład, jak do tego ula trafić. Są trzy kilometry od, od ula, ale mimo tego, że, znaczy dzięki temu, że to słońce jest gdzieś tam za chmurami, one wiedzą, w jakim kierunku mają lecieć. Jak przychodzi zima, on te pszczoły po prostu ociepla. Daje poduszki, robi różne poduszki, na przykład z sieczką albo jakieś tam z puchem, żeby tym pszczółkom było ciepło. Natomiast teraz mamy ciepłe zimy i teraz nie ocieplamy ula, bo pszczoły nie śpią w zimie. To, to też musimy mówić głośno, pszczoły nie śpią w zimie, cały czas pracują. Więc siedzą sobie w tym ulu w takiej, takiej kulce. Jest wentylacja, bo pszczoły nie boją się zimna, boją się wilgoci. Jeżeli mamy wilgoć w ulu, no to mamy niestety osiemdziesiąt procent szans na to, że te rodziny nie przeżyją. Ale to nie jest tak, że miód rzepakowy jest jakiegoś gorszego sortu, bo wiem, że ludzie właśnie omijają ten miód rzepakowy. Ja bym tutaj jednak uważała na stwierdzenia, że ten miód świeci i że ma w sobie chemię, bo no nie jest to tak, że ma tą chemię. Naprawdę. Zresztą miód w połączeniu na przykład z innymi produktami e, pochodzenia pszczelego, na przykład z pyłkiem, to w ogóle już daje nam taką bombę, e, że wydaje mi się, że nie ma lepszego połączenia niż taki pyłek z miodem. A czy ja bym w ogóle kładła nacisk na to, żeby w ogóle zacząć promować ten miód, żeby go spożywać, bo my na tle innych krajów Europy wypadamy bardzo słabo. W przypadku na przykład Niemiec czy Węgier to spożycie miodu sięga około trzech kilogramów na jednego obywatela. Natomiast u nas jest to dwieście mililitrów, czyli właściwie o taki słoiczek. Ja to też ciągle powtarzam, jeżeli miód jest skrystalizowany, mamy poniekąd taki argument potwierdzający, że to jest prawdziwy miód. A jak na tym miodzie jeszcze są takie wikwity białe, takie widać, że takie jakby pęcherzyki białe, skrystalizowane oczywiście, taka pianka biała, no to już w ogóle mamy produkt premium. I takie po prostu szukać.
Mhm.
Mało tego, działa przeciwzapalnie, działa na bakterie, na wirusy, nawet na paciorkowce, na gronkowce. Dlaczego, pytam? Dlaczego tak mało się o tym mówi? Więc tu też taki apel, żebyśmy sadzili rośliny miododajne, <laughs> żeby te pszczółki miały co jeść i żeby były silne. Tak. Mamy problem, jeżeli chodzi o pszczoły. Zaraz braknie zapylaczy, braknie tak naprawdę jedzenia dla nas. I ja też tą edukację raczej zawsze zaczynam od dzieci i od wielu lat szkolę dzieci, jeszcze do tych dzieci. I dzieciom łatwiej jest po prostu powiedzieć, lubisz malinki, a wiesz, że jak nie będzie pszczółek, no to ty nie będziesz miał takich słodyczy. Tak samo jeżeli chodzi o ogórki czy, czy pomidory. Przecież to są wszystko rośliny, które są zapylane przez zapylacze.